Cześć, witamy Was z InfoShare, gdzie za chwilę będę miał też okazję opowiedzieć troszeczkę o etyce sztucznej inteligencji. Ale dzisiaj chcielibyśmy razem z Martyną z naszej kancelarii opowiedzieć Wam o tym, co się wydarzyło dosłownie, nie wiem, pół godziny temu, może godzinę temu, czyli kwestia opublikowania projektu ustawy w sprawie sztucznej inteligencji. Coś, na co wszyscy czekaliśmy. Martyna troszeczkę opowie o tym, co w tej ustawie znajdziemy, a ja jeszcze zrobię jeden dodatkowy komentarz praktyczny, ponieważ z punktu widzenia przedsiębiorstw niewątpliwie będziemy mieli kilka wyzwań związanych właśnie ze stosowaniem tej ustawy.
Jednocześnie trwa też konferencja Ministerstwa Cyfryzacji poświęcona tej ustawie, więc jeżeli ktoś chciałby posłuchać trochę więcej o uzasadnieniu, to zachęcamy do przyłączenia się na ten kanał. Natomiast sama ustawa będzie nam regulowała kilka ważnych kwestii związanych chociażby z nakładaniem kar administracyjnych, związanych z całą procedurą zgłaszania incydentów, co też będzie miało istotne przełożenie na regulację tego pomiędzy operatorami, pomiędzy podmiotami stosującymi AI a dostawcami systemów sztucznej inteligencji. Będzie również generalnie określała nam całą organizację rynku dotyczącego sztucznej inteligencji w Polsce.
Tak, nie ma co ukrywać, że jest to dopiero pierwszy krok, ponieważ jeszcze będzie tutaj kwestia wprowadzenia pewnych środków wspierających innowacje. No zresztą na ten temat trwa debata. Będziemy na to musieli troszeczkę poczekać, w szczególności na te sandboxy, w których będzie można testować różnego rodzaju rozwiązania. Natomiast zwróćmy uwagę na to, że w ramach tej ustawy, poza tym, że oczywiście mamy tą Komisję do Spraw Rozwoju i Bezpieczeństwa Systemu Sztucznej Inteligencji, muszę się jeszcze troszeczkę z tą kwestią oswoić, będzie też prawo do kontroli. Będzie to prawo bardzo szerokie, o ile oczywiście nie zmieni się to w trakcie samego procesu konsultacji, no bo też powiedzmy sobie szczerze, to jeszcze nie jest finalny tekst ustawy, jeszcze będziemy mieli konsultacje, jeszcze wiele się będzie mogło zmieniać. Natomiast tak jak patrzymy na artykuł 41 i kolejne dotyczące tych kontroli, to to prawo biura tej komisji będzie bardzo szerokie. Będzie prawo do uzyskiwania informacji dotyczących działania określonych systemów. Będzie możliwość tak naprawdę doglądania czy weryfikowania tego całego sprzętu i oprogramowania, które się tam znajduje, prawo do utrwalania też tych wszystkich informacji. Tak na pierwszy rzut oka widać wyraźnie, że będzie możliwość na przykład pozyskiwania informacji dotyczących kodu źródłowego, pewnie datasetów. No zobaczymy, jak to będzie dokładnie wyglądało. Pewnie to jeszcze będzie uzupełniane o pewne jakieś rekomendacje, wytyczne ze strony różnych organów. Natomiast niewątpliwie jest to coś, na co trzeba będzie zwrócić uwagę i co pewnie będzie przedmiotem wielu dyskusji właśnie w trakcie samego tego procesu konsultacyjnego.
Na pewno jak wgryziemy się więcej w ustawę, to na pewno wrócimy też z kolejnymi przemyśleniami.
Tak, na pewno zrobimy dla Was też pewnie jakiś króciutki webinar, żeby troszeczkę na ten temat opowiedzieć. Natomiast nie oczekujcie, że to będzie bardzo takie Praktyczna ustawa, to znaczy ona przede wszystkim tworzy pewne rozwiązania instytucjonalne, które będą pozwalały na weryfikację tego, czy stosujemy te przepisy. No i pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. 2 lutego wchodzą pierwsze przepisy, pierwsza część tych przepisów dotyczących systemów sztucznej inteligencji odnoszących się do praktyk zakazanych. I pamiętajcie, że w kontekście tych praktyk zakazanych mamy największe kary, a ta ustawa będzie określała, w jaki sposób te kary będą mogły być nakładane.
I pamiętajmy o tym, że AI Act i tak stosujemy bezpośrednio, bez wpływu na stosowanie tej ustawy. To są dwa niezależne od siebie akty, ale precyzują.
Dokładnie. Pozdrawiamy raz jeszcze z Gdyni, z InfoShare i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
Hej!